Здрасте.
Dzień dobry.
Здравей, миличка.
Witaj, moja droga.
Taksi. Babcię Tanię znam stąd, że w sezonie przywozimy tam naszych turystów, by mogli posmakować tradycyjnych smaków, tradycyjnych dań kuchni bułgarskiej. Posiada swój przydomowy ogródek, skąd bierze e, składniki do tych wszystkich dań, więc możecie mieć pewność, że zjecie smacznie, a przede wszystkim świeżo.
Баница ще правим.
Akurat robię banicę.
Да, хубаво. Ще се направим.
Super, bardzo się cieszę. Banica jest uniwersalną potrawą.
Баница е универсална храна.
Да.
Може на закуска, може на обяд, може на вечеря, <laughs> може и в делник, може и в празник.
Można ją podawać na śniadanie, obiad i kolację. Serwuje się ją zarówno w zwykły dzień, jak i od święta.
Mamy ciasto kori, mamy domowe se, domowy ser sirene, jajka i kiselo mleko. Nic więcej tak naprawdę, a sami zobaczycie, jakie to będzie smaczne. I сега какво правим?
A teraz co robimy?
А, а, аз ще...
Trzeba położyć ser w ten sposób.
А ти сирене.
Добре.
А ти слагай сирене.
Tyle, ile sama zdecydujesz.
Да, слагай така, колкото, колкото решиш ти.
A откъде имате ли е, яйца и сирене?
A skąd pochodzą te jajka i ser?
Това е домашно?
Są swojskie?
А, да, а, яйцата продават хора, които имат щастливи кокошки.
Tak, jajka sprzedają ludzie, którzy hodują szczęśliwe kury. A ser?
А сиренето тук има един човек, който държи крави, овце, въпреки че не са останали да му.
Jest tutaj jeden człowiek, który ma krowy i owce. Można po prostu do niego pójść i kupić tyle, ile trzeba.
Пресеник също.
Да.
Jeśli chodzi o kuchnię bułgarską, tradycyjne dania nie są skomplikowane, to nie są trudne przepisy, ale wszystko tkwi w szczegółach. W tym przypadku jest to świeżość produktów, tak naprawdę od sąsiada. Wszystko wyrabiane jest tutaj na miejscu. I teraz czas, żeby włożyć naszą banicę do piekarnika.
В печката.
Wkładamy ją na trzydzieści minut na sto osiemdziesiąt stopni. I banicę po prostu sobie urywamy.